Zdawaliśmy sobie sprawę, że tutaj nie będzie lekki mecz dla nas. Po pierwszym meczu, który graliśmy u siebie z Manowem, bardzo dobrze potrafią ustawić się z tyłu i bronić. W pierwszym meczu, można powiedzieć, wygraliśmy jeden zero, ale to określiłbym mianem męczarni na własnym boisku. Dzisiaj no, nie, nie, nie ustawiliśmy wysokiego pressingu właśnie po to, żeby dać troszeczkę się drużynie z Manowa otworzyć i, i to przyniosło dla nas efekt. Bardzo dobre podania w tempo do, do Pawła Iskry, dwa razy zaowocowały bramkami do przerwy. Natomiast w drugiej połowie, tak jak pan powiedział, tutaj wcześniej rozmawialiśmy, no całe mnóstwo sytuacji stuprocentowych, niewykorzystanych. Dobrze, że, że te bramki wcześniej strzeliliśmy w pierwszej połowie, ale no, część tych sytuacji powinniśmy wykorzystać. No troszeczkę wiadomo, że boisko może tego nie ułatwiało, bo piłka dosyć mocno tutaj skakała po tej stronie boiska, ale to nie jest wymówka, no powinniśmy część tych sytuacji wykorzystać i, i, i nie martwić się gdzieś tam do końca, że jakaś jedna przypadkowa bramka spowoduje nerwowość u nas. Natomiast dopisujemy trzy punkty. Jest to, wi- wiadomo, że naszym celem jest awans do wyższej klasy rozgrywkowej, ale inne drużyny też, też mają taki cel i no, będziemy wszystko robić, żeby w następnych meczach również yy, wygrywać. Cieszymy się z tego zwycięstwa, bo po tutaj przyjechaliśmy. I tyle.
Dziękuję ślicznie.
Dziękuję bardzo.
No właściwie, okej. Kamil, no właściwie dwa zero od pierwszej połowy, no a w tej drugiej, no można powiedzieć, że mieliśmy szczęście, że więcej tych bramek dla gości nie wpadło. Choć dużo strasznych błędów było w wykonaniu.
Mam mieszane uczucia co do tego, co do tego meczu i wynik co prawda dwa do zera mógł być zdecydowanie wyższy. Flota miała bardzo dużo okazji, i których nie wykorzystała, stuprocentowych. Z tego tytułu to jest jeden minus tego spotkania. Drugi, jeśli miałbym ocenić wolę walki mojego zespołu i taki czynnik mentalny, to, to wiem i widziałem i myślę, że wszyscy to widzieli, że, że bardzo dużo wysiłku nas kosztowało to spotkanie, żeby utrzymać takie tempo gry w obronie jeden na jeden, zwłaszcza jeśli chodzi o pierwszą połowę. Mieliśmy ze dwa, trzy fragmenty dłuższe w tym spotkaniu, w którym nasza gra wyglądała bardzo dobrze i, i byliśmy równorzędnym partnerem dla, dla lidera w tym spotkaniu. Mieliśmy też swoje dwie naprawdę dogodne sytuacje, w które powinniśmy zamienić na bramkę. Nie mówię o tym, czy one by nam dały zdobycz punktową, ale powinny być zamienione na, na gola. Wtedy takie spotkanie się rozgrywa zupełnie inaczej. Cieszę się, bo, bo widzę lekką progresję w grze swojego zespołu. Przed sezonem doszło kilku nowych zawodników i widzę, że zaczyna się to zazębiać. Z takimi rywalami jak Flota No ciężko nam będzie jeszcze, ciężko by nam było zapunktować, ponieważ tych błędów indywidualnych jest zbyt dużo i, i one nas kosztują, kosztują straty punktów. Ale mimo wszystko, jeśli my będziemy grali w taki sposób, jak w tych dobrych fragmentach z liderem zagraliśmy, plus zostaniemy przy tym, przy tym aspekcie woli walki i takiego, takiej zawziętości, to, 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 to myślę, że w tych meczach, które są dla nas bezpośrednio ważne, będą, będą, będą punkty. I na to liczę i, i na tym będziemy się skupiać.
Dzięki.
Dzięki.
Where'd you find this?